Zalety i wady wykupu samochodu z leasingu na firmę. Załóżmy, że masz jednoosobową działalność gospodarczą z leasingiem operacyjnym, kończy Ci się ten leasing i teraz chcesz wykupić ten samochód na firmę. Jakie ma to wady, a jakie zalety? Zaczniemy od wad, ponieważ taki samochód znajduje się w Twoim firmowym majątku, więc w momencie, kiedy będziesz chciał sprzedać ten samochód, to zapłacisz podatki. Po pierwsze podatek dochodowy i tutaj zapłacisz podatek według skali podatkowej podatku liniowego albo według ryczałtu, w zależności od tego, jaka jest Twoja forma opodatkowania. Po drugie zapłacisz podatek V A T w wysokości dwudziestu trzech procent od wartości tego sprzedawanego pojazdu. Oczywiście, jeśli jesteś podatnikiem V A T czynnym. Po trzecie, zapłacisz też składkę zdrowotną z działalności gospodarczej. Tyle będzie to na skali podatkowej, tyle na podatku liniowym, a na ryczałcie możesz przekroczyć jeden z trzech progów przychodów i po prostu wpaść w wyższy próg składki zdrowotnej. Jakie są zalety? Po pierwsze, do kosztów możesz zaliczyć wartość tej faktury wykupu albo rozpocząć amortyzację samochodu. Po drugie, możesz odliczyć V A T z tej faktury wykupu. Jeśli mówimy o samochodzie osobowym używanym do celów mieszanych, to będzie to pięćdziesiąt procent odliczenia V A T. Po trzecie, możesz w firmowych kosztach rozliczać dalsze wydatki związane z używaniem tego pojazdu, na przykład na paliwo, serwis czy części. I tutaj księgujesz sobie te faktury w siedemdziesięciu pięciu procentach do kosztów i odliczasz pięćdziesiąt procent V A T. Zakładamy, że to samochód osobowy. Czwarta zaleta, jeśli jesteś opodatkowany według ryczałtu, to stawka podatku od sprzedaży takiego samochodu to tylko trzy procent. Na sam koniec piąta zaleta, już tak naprawdę dla kupującego w momencie, kiedy chcesz sprzedać mu ten samochód, ponieważ ten kupujący nie będzie musiał zapłacić dwóch procent podatku P C C od wartości tego pojazdu. Zapisz nagranie, żeby nie zapomnieć.